Negocjacje dotyczące budżetu na rok 2011 pokazały, że sytuacja jest bardzo trudna, że solidarność europejska jest tak naprawdę pierwszą ofiarą kryzysu gospodarczego, że płatnicy netto na potrzeby często swojej polityki wewnętrznej chcą pokazać, że Unii Europejskiej nie dadzą ani funta, ani euro więcej. To jest coraz bardziej jasne. Jeżeli chodzi o priorytety i o to, co budżet Unii Europejskiej powinien finansować, to należy, o tym już wcześniej pan komisarz wspomniał, o tym należy cały czas mówić, że sytuacja, w której znajdujemy się wszyscy, jest o tyle dramatyczna, że Unia Europejska otrzymuje ciągle nowe zadania, ciągle nowe obszary obowiązków, polityk są otwierane, a skłonność do ich finansowania jest żadna. Także to głównie państwa członkowskie próbują oddawać część swoich obowiązków na barki Unii Europejskiej, a równocześnie nie są w stanie z różnych powodów odpowiednich dokonywać oszczędności w swoich budżetach narodowych. Chcą, by Unia Europejska robiła coraz więcej i polityka migracji, i wspólna polityka zagraniczna, i wspólna polityka energetyczna. Bardzo wiele nowych zadań w związku z traktatem z Lizbony, a chęć do płacenia żadna. I to jest dylemat, to jest wręcz dramat, który należy rozwiązać, zanim uchwalimy nowy budżet. I są tak naprawdę dwie możliwości, no nazywając to po imieniu. Albo zrezygnujemy z pewnych ambicji, albo zdobyć te pieniądze. Jak zdobyć? Wiecie dokładnie, Państwo lepiej pewnie ode mnie, że cała jest debata w tej chwili dotycząca ewentualnej możliwości zadłużania się budżetu Unii Europejskiej. No moim zdaniem jest to droga donikąd, to jest rozszerzenie się jednej choroby na następnych pacjentów. Mam nadzieję, że ordynatorzy owego szpitala do tego nie dopuszczą. Jest druga droga, jak nie można zadłużać, no to trzeba niestety zapomnieć o swoim rozmachu, trzeba troszeczkę się urzeczywistnić, to znaczy połączyć swoje możliwości ze swoimi ambicjami. No i tu się zaczynają problemy, bo takiej szczerej, otwartej debaty o tym, co tak naprawdę Unia Europejska powinna robić, czyli w podtekście, z czego ewentualnie mogłaby zrezygnować, takiej debaty nie ma. I to pokazały już negocjacje dotyczące budżetu na 2011 rok, że nie rozmawia się o tym, z czego ewentualnie można by było zrezygnować. Mówi się o jakichś mglistych oszczędnościach, nie wiadomo, co to by miało być, a tak naprawdę nikt z niczego zrezygnować nie chce. Obawiam się, że choćby nie wiem, jak tutaj jakbyśmy wzlatywali w naszej dyskusji, to jednak rozwiązania będą bardzo pragmatyczne i bardzo w dużym stopniu będzie kontynuowane to, co się w tej chwili dzieje, a dla Polski jest to tak naprawdę dobre. Też nazwijmy sobie tutaj po imieniu, że jeżeli chodzi o Polaków w Parlamencie Europejskim, niezależnie od opcji politycznej, jeżeli chodzi o Polaków w Parlamencie Europejskim i w unijnej egzekutywie, to tutaj nie ma różnic zdań, bo jest pewna dosyć wspólna racja stanu nasza, która Mówi nam jasno, że by Polskę modernizować, potrzebna jest co najmniej jedna jeszcze taka hojna wieloletnia perspektywa finansowa.